Tematem przewodnim tegorocznej literatury na granicy jest zła pamięć i to jest temat, który wymyślił główny twórca programu Andrzej S. Jagodziński. Teraz bardzo wcześnie zaczynamy pracować nad tym programem literackim. Praktycznie zaraz po zakończeniu festiwalu już myślimy o tym, kogo zaprosić, jaki właśnie ten motyw przewodni wybrać, wokół czego jakby te, te spotkania yy, organizować. Ja jestem bardzo z tego zestawu zadowolona w tym roku, bo wydaje mi się, że udało nam się właśnie zebrać przedstawicieli różnych pokoleń, Udało nam się zebrać przedstawicieli różnych, być może troszkę za mało Węgrów. My zawsze mamy problem z Węgrami. Może w przyszłym roku się wreszcie uda jakoś odpowiednio wcześniej e, zrobić research, jakby sprawdzić, kogo warto by było z Węgier zaprosić i, i, tych, i tych autorów odpowiednio wcześniej zaprosić, bo w tym roku próbowaliśmy zapraszać trochę autorów węgierskich, ale to już często było za późno dla nich, jakby już nie znajdowali dla nas czasu. Także mam taką całą listę nazwisk, które może wa- warto będzie wykorzystać przy kolejnych edycjach. Natomiast jeśli chodzi o resztę programu, to ja jestem bardzo zadowolona. Byli tam tacy autorzy, no każdy to, Andrzej też na to zwraca uwagę, że każdy z nas ma takie swoje prywatne zainteresowania literackie. Każdy, każdy z nas chce po prostu swoich autorów jakichś na tym programie mieć. No i myślę, że udało nam się to, że każdy z nas rzeczywiście jakieś swoje, swoje nazwiska, swoje tematy przemyciło i rzeczywiście, rzeczywiście jesteśmy wszyscy z tego programu zadowoleni.